Hej kochani, dzisiaj ja sam będę prowadził ten odcinek, sam będę grał w Mario Kart i dlatego nie przegram.
What the fuck?
I po co się odzywasz?
No bo to było bez sensu, wprowadzasz ludzi w błąd.
Dobra, jednak nie będę sam, bo muszę kogoś wykończyć w Mario. Hej kochani, witamy w kolejnym odcinku w Mario Kart.
Cześć!
Hej.
Dzisiaj gramy w takim składzie i nagrywamy ten odcinek przed upublicznieniem odcinków poprzednich, w których pojawił się nowy element gry.
Który, no, wy już znacie.
Wy już znacie, ale niektórzy członkowie Śmietanki Towarzyskiej jeszcze o nim absolutnie nie wiedzą, bo nie widzieli tych materiałów.
Mhm.
A elementem jest to, Krzychu, że osoba, która przegra, otrzymuje karę.
Ma karę.
No.
Przez ostatnie trzy odcinki byłem to ja.
No i co mam zrobić? Jaka jest kara?
Karą?
Dowiesz się na
Okej, tak.
Nie!
samym końcu.
Tak.
Tak, kara będzie dopiero na końcu.
I będzie dotkliwa.
Oj, nie chcę nic pić. Nie chcę pić alkoholu, proszę.
No dobra, ale nie będziesz pił alkoholu.
Co ty gadasz? Nie będziesz pił alkoholu.
Tak, da radę bez.
Co?
Da radę bez.
Da się zrobić.
Nie, boję się! Nie mogę przegrać.
Skup się na grze.
Nie mogę przegrać.
Musisz.
Dzisiaj dla odmiany będziemy już jechać na prędkości 200.
To znaczy szybciej.
Szybciej.
O, dobra, no to start.
<clears throat>
Wtedy my mamy szansę pobić jego, ale no zobaczymy, czy to...
Mów za siebie, ja nigdy nie mam.
Co tu się działo? A, Krzysiu się działo. Zamieńcie się padami może, bo jest...
Nie.
Dobra. <laughs>
I wybieramy teraz postać.
Gdzie ja jestem?
Jestem Pinky.
Koniecznie dajcie znać, w jakiej kolejności według was będzie wyglądała tablica zwycięzców. Kto będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Tak. Obstawiajcie wyniki. Pierwsze miejsce, drugie, trzecie, czwarte.
Teraz, w tym momencie.
W komentarzach.
Radkowi jakoś nie wróżę wysokiego <laughs> miejsca.
Kto nie da mnie w komentarzu na ostatnim miejscu, dostaje ode mnie buziaczka.
Nikt nie chce cię uciec.
Zamknij łeb.
Ktoś nie zaakceptował jakiś Shy Guy.
Shy Guy. Ja chcę być Shy Guy.
<gasps> Możesz wybrać. Bądź różowym.
Różowego weź.
Pink, pink, pink!
Pink, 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 pink.
No bądź pink!
No
Orange.
Nie bądź...
nie.
Ale zjeb z siebie.
Pomarańczka. Ale
O, mamy nowe latadełko. <laughs>
ja je biorę na pewno. Nie, cofnij. Jak się cofa?
Haha! Haha, nie mówcie mu.
Masz wszystko na ekranie.
Chyba tym.
Okej, umiem jednak to zrobić. No i tak mi życzysz.
Chcę Bowsera latającego, więc spoko. Ja mam swój stały zestaw, stały samochodzik od lodowej agentki, w sumie to motorek.
No ja też przechodzę.
A ja nie wiem.
O, ja też chcę motor.
Ten jest szybki.
Księżniczki team. Team księżniczki, Krzysiu.
Tym księżniczki.
Ale to światło ślepia.
Trochę to prawda, są przed nami dwie lampy, ale to dobrze, bo ta, co bardziej świeci, jest po stronie Maxa, to znaczy, że będzie go oślepiało i może damy radę.
Przegra.
Jaką planszę my chcemy? TikToka?
TikToka? Dobra, plansza TikTok.
TikTok clock.
Tick-tock clock.
Kok.
Kok. Klok.
Kok. Kok.
Klok.
Kok brzmi lepiej.
Cock clock.
Klok, klok.
Tick-tock cock.
<laughs>
Tikko?
Czyli co, kurczak?
Tikko?
Tik kurczak?
Tak, kurczak. Właśnie chodzi o kurę.
Nie.
Kok to jest chyba kogut.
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 No, ale...
Właśnie chodzi nam o koguta.
O koguty chodzi.
Nie myślcie o niczym innym. Ja muszę to wygrać.
Tylko koguty się liczą.
Każdy jeden mecz.
Ja nie mogę przegrać, więc... <clears throat> Gdzie ja jestem na górze? Dobra.
Ja siebie nie widzę.
Na lewej stronie. Uuu, dobra. Pamiętam coś Max mówił o driftowaniu, to muszę driftować jak naj...
Tak, same.
O Jezu, tu są jakieś przyspieszenia. Co to jest za plansza? Nie pamiętam i o nie trafię tu. Ludzie, to jest coś strasznego. O nie, znowu trafiłam.
Ja nie.
A ja nie pamiętam, jak się gra w tą grę!
Czemu żółw na mnie leci?
No jedziesz szybko.
No patrzcie, ja specjalnie jestem ósmy.
Ja nie wiem, gdzie jestem, co ja robię i gdzie ja jadę. Naprawdę, totalnie nie wiem, co się dzieje właśnie.
Matko, jak to się kręci, wszystko wiruje, nie wiadomo
Dostałam żółwiem.
Patrzcie, jestem ósmy.
co.
No i tam zostań.
Super, zostań tam.
To nie tak, że my nie lubimy Maxa, po prostu on ciągle wygrywa. Więc to się nie może wydarzyć po raz kolejny.
O, wjechałem.
Ja jestem chyba tak.
Super, zostań tam.
Kiedy się zrobiło drugie okrążenie?
Teraz.
To jest moje pytanie.
Nie wiem, jestem szósty, wy jesteście...
Zapomniałam w ogóle, jak się rzuca rzecz. Kurde.
Ja nie pamiętam, jak się gra w tą grę.
Naprawdę ja nie wiem, co się dzieje.
Szybko.
Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje.
No bo się szybko rzeczy dzieją.
No wiem, ale to się bardzo szybko dzieje. Bardzo, bardzo szybko. Ja naprawdę nie wiem. Nie!
Same nie wybraliście taką prędkość.
Co się dzieje? Co się dzieje? <laughs> Ktoś może policzyć, ile razy się zapytałam, co się dzieje.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Ja naprawdę nie wiem.
Ej, nie, dobra, jak przegram, to nie fajnie. Jakby życzcie mi wszyscy wygranej. Poproszę. Kto rakietą poleciał?
Ja ci życzę wygranej.
Ja też, bo ty znasz moje cierpienie.
A Max też zna, ale jemu to...
Kurwa, kto mnie jebnął?
Nie zna.
Nie znam, bo nie piłem.
Max nie zna.
Słucham?
Nie, nic, nic, Krzychu, nic nie słuchasz.
Słucham?
Ty niczego nie słuchasz, ty nic nie
Tak.
Noż.
wiesz. O nie, nie mogę. Ja chcę być wysoko na pewno. Już tak niewiele mi brakuje.
Kurde mać!
Trzeba pić alkoholi?
O, chłopie.
O Boże, o Jezu, o Jezu, jestem druga?
Tak.
Jestem druga.
A Max jest szósty.
Mhm. A ty? Ósmy niestety tylko.
Nie ostatni.
Jeszcze.
Ale to,
Peach?
Dzieli was jeden punkcik.
ale trzeba mieć 12. miejsce?
Nie.
Nie, z nas.
Z nas. Kto jest ostatni, ten przegrywa.
Ten coś...
Nie podoba mi się to, bo wy już gracie od dłuższego czasu, a...
Zobaczmy.
Zobaczmy te emocje.
Ja nie wiem.
O, jaki skok.
Ale skok.
No ta lampa oślepia. Tyle w banan wjechałem, że...
Kto był rakietą?
Nie wiem, nie ja.
Ja! No.
To ty!
Tak.
Dostałem pioruna.
O!
Czemu?
O, trafiłam w kogoś tym żółwiem, co rzuciłam.
No, we mnie chyba.
Ale ty, Ania, szybko pojechałaś.
Odlotowe agentki górą.
Dobra, next.
Next race. Muszę to wygrać.
Na pewno się nagrywa wszystko.
No się teoretycznie nagrywa.
Bo wiecie, my mieliśmy tyle perypetii z tymi
Najwyżej
Ej, ale ja nie wiem.
nagraniami.
go nie upublicznili,
Co ty
Jak się tutaj driftuje?
skoro przegrywam.
robisz?
Jak się tutaj przyspiesza?
Tym się driftuje, tym się jedzie, a tym się rzuca itemki.
A czym się przyspiesza, żeby...
No jakby...
Hamulcem.
Nie no, tym po prostu to wciskasz i jedzie.
Mam takie strzałki.
No to strzałkę z prawej.
No to jest to samo. Link jest przede mną.
Ale ruszyłem z kopyta.
Siup! Lubię w sumie tą planszę, ona jest śmieszna.
Jaka zjeżdżalnia, szok!
Ja jej nie lubię.
Ja bym mogła do takiego czegoś...
Matka, jakie to jest szybkie!
No bo na dłuższy.
Kamera mnie zasłania.
Tam to nie było takie.
Było, tylko po prostu nie było takie...
Aha, chaotic.
Aha.
Chaotic. Chaotic erotic.
O!
O, wyprzedziłem cię szybko.
Muszę... Bo ja się zrobiłam prawie 180 stopni guzikiem.
O kurde, jak lecę.
Nie, no kto jest przede mną? Prawie wszyscy.
Ja jadę w drugą stronę.
Pamiętaj coś, czego się uczyłeś, Radek, pamiętaj.
No wiem, ale... Bo Max mi zrobił szybkie szkolenie nieprzegrywania w Mario Kart i idzie mi beznadziejnie.
Też by mi się przydało teraz.
<laughs>
No ja w nie we wszystko trafiam na tej planszy, nie lubię jej.
Ej, wyżarło mnie to.
Już jej nie lubisz, że ją lubię.
Ale już jej nie lubię.
No i po lubieniu planszy.
Było lubienie, nie lubię.
Matko jedyna, jakieś ścieki, nie wiadomo co tu się żółwie lecą.
Nie.
O właśnie, jeden obrywał.
Nie, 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 ja muszę szybciej.
Ja
Ja nie chcę.
Z pierwszego spadam na piąte,
Super.
O, no to dobrze.
na szóste.
Nie mogę przegrać. Przyspieszenie. Mhm. Jeszcze meduzę ktoś dał. Super. Kto to robi?
To jest bardzo dobre pytanie, bo ja nigdy nie wiem.
To jest skrócik.
Żaden skrócik.
Nie ma skrócików żadnych.
Jest skróciku.
Cicho, nie ma.
Ej, oszukujecie!
Ty nie wiesz o żadnym skróciku.
No i po co tak robicie?
Ale ja nie wiem, gdzie jest ten
Ej, ten kwiatek mi zażarł żółwia. A rzuciłem w kogoś. Nie wiem.
skrócik.
Bo to trzeba mieć dobre rzeczy,
Aaa!
Kurde z rakietą.
żeby skorzystać ze skróciku.
Ratunku, ratunku, ja muszę być...
Kurde, banan.
Kurde, banan.
A masz.
No uniknąłem tego.
Ale cię trafi przy co?
Nie!
O, banan. No nie!
Bye, bitch.
Jesteście wszyscy chamy.
Ja pierniczę. Ja bym chciał być rakietą na przykład.
No i właśnie. Ja
Oh
Jestem pierwszy!
już nie chcę w to grać! Ja już nie chcę w to grać!
baby! Jestem druga.
Wychodzę. Jadę do domu.
A ja pierwszy.
Jestem siódma.
Cicho. Jestem druga, mi to się podoba.
Ale nie przegrywam!
Tylko Krzysiu.
O Jezu, jak to, Krzysiu, zrobiłeś, że jesteś 12?
<laughs> Nie wiem.
To trzeba mieć talent, to trzeba się z tym urodzić.
Trzeba mieć ten dryg, tak, Radek?
No bo mi ta kamera zasłania.
Ja coś o tym... Słuchaj, ani słowa.
Zamieniam się miejscem.
Nie, bo będę musiał być wtedy 12.
Chcesz się zamienić miejscami?
Nie.
Nie chcę żadnego highlight dalej!
Highlights,
Patrzymy.
Highlight.
highlights. Zobaczmy, jak się pogrążasz.
A, i później wjechałam. Nie, jednak ty wjechałam. Dobra, bo ja wjechałam w jakiegoś banana, myślałam, że to nie. Ale gratulacje, Maksym, wjechałeś w mojego banana.
A i tak wygrałem.
No i co z tego? Byłam druga, więc dalej. Ale lecisz?
Ale lecę.
A miałem szansę na pierwszy. A tu właśnie skrócik jest.
No.
A, ten skrócik.
A później też niechcąco nim pojechałam na ostatniej planszy.
Tak, tak, tak. Mhm. Ja też go na zakręcie nie wyrabiam.
Tylko trzeba mieć po prostu grzyba.
No.
Bez grzyba nie idzie.
Co nie idzie, jak gaz przyciśniesz, to wszystko idzie.
Aha, w ogóle tego highlight w ogóle nie uwzględnił mnie, więc...
Ty gdzieś tam się toczysz z tyłu, po prostu z buta idziesz.
Nie podoba mi się to, nie chcę już. Do widzenia, żegnam.
O, jakie wulkano.
A i ta plansza się kurczy powoli.
Jak to się kurczy?
Co się kurczy?
Jak pamiętam, to zakręty się zmniejszają niektóre.
O kurcze.
Jakim cudem?
No zobaczycie.
Ja nie pamiętam żadnej planszy.
Ta plansza się modyfikuje co okrążenie.
Ale jazz. Nie.
Czemu Max pamięta wszystkie plansze? Ja żadnej nie pamiętam.
Max oszukuje.
Oprócz tej z chmurkami, bo to moja ulubiona. O nie, ale
Aha!
Ha, ha, ha.
ruszyłam. Jestem 11. Ale teraz was wszystkich
No przestań, Max.
O.
wyprzedzę.
Bo mnie
No jestem piąty przecież. O, tu też.
debela.
Ale dobrze, na początek nie jest dobrze prowadzić. Ale ja lubię zakrętów słabo.
O Boże, ja nie wiem, co się dzieje i jeszcze trafiam.
To ja, a ktoś mnie też.
O nie, czemu to się rusza? Jezu, straszna jest ta gra dzisiaj. Straszna.
No, niby straszne, ale nie przegrywa, więc jest okej.
Nie dość, że nie znam tych plansz w ogóle. Jakieś tutaj wybuchają rzeczy.
Kurde, na mecie mnie zatrzymało ten napis, bo za wysoko leciałem.
Puśćcie.
Kurde, bele westchnął fele.
To chyba nie tak powiedział.
Westchnął fele? Nie? <laughs>
A to fele.
Dobra.
Kurde, bele westchnął fele.
Bele. W mojej bajce mówi kurde bele.
Nie bajkę.
Nie była bajka, tylko wiersz.
O Jezu! Gram. Skupiam się na innych rzeczach. Nie, Jezu, nie, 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 nie.
Ale urwał, ale urwał. Ale to było dobre. Jeszcze spłonąłem. Nie!
Ja się stresuję dzisiaj.
Boże, ta gra jest beznadziejna. Przegrywasz? Bo mi się nie wydaje.
Nie.
Bo tu nie masz czym się stresować.
Ale po prostu ja nie wiem, nie ogarniam tej planszy.
Jezu, ktoś leci rakietą, ktoś leci rakietą.
I to nie jesteśmy my.
Nie.
Czy to... Nie, to też nie jest Krzysiu.
Jestem coś kurwa 12.
Super. Ja się cieszę na przykład. No nie, ja to zaraz przegram, tak mi się coś zdaje. No.
No super, wpadłam do lawy, fajnie.
Ekstra. Nie, no beznadzieja.
A szło mi tak dobrze.
Zaraz, bo mnie początku beznadziejnie znaczy, ale...
O,
Ja nie wiem, co się dzieje.
Jezu, jak ja to przegrywam kosmicznie. Nie, no idziesz do...
Ania mnie czymś jebnęła. A Krzysiu dalej 12 trzyma się miejsca, widzę.
Ja dostałem rakietę w pewnym czasie. A ty jeszcze jedziesz?
No używaj wszystkiego po kolei.
Hello.
<laughs>
To chyba mamy już wygranego tego odcinka.
Ojoj, Krzysiu, ojoj.
Go. Jezu, fajnie, że nie ja. Ekstra. Podoba mi się. Super odcinek.
To co, powtóreczka?
Tak.
Bez Krzysia.
Powtóreczka.
Ale Ania ruszyłaś z kopyta.
No tak.
O, to mój żółw.
A.
O, moje 5 minut. Aha.
<laughs> Rzeczywiście było 5 minut.
Ile?
O, mam więcej screen time'u.
Ale go zrobiłaś z lewej.
No, taka jestem niezła.
Wow.
Zrobiłam sru.
Serio? Matko, jaka stresująca gra. Ostatni to będzie?
Tak.
No, ostatnia plansza.
Ostatnia plansza.
Czu, weź się w garść.
Nie umiem, dawno
Albo nie.
On i tak cię już nie dogoni chyba punktowo.
nie grałem w to.
Jezu, super.
O nie, ja tej nie przypadam.
Co to za disco?
Mimo że lubię disco planszę, to tak, ale tej nie lubię
To jest Rainbow Road też.
Jezu, ale crazy, to można chyba z nim spaść.
tego.
Tylko zjeżdżamy w dół, jak gdyby nie ma kółek.
Aha, to niedobrze.
<laughs>
Bo tam to się przynajmniej nauczę jakichś zakrętów na pamięć.
Ja w ogóle czuję, że ta dzisiejsza gra jest jeszcze bardziej chaotyczna niż poprzednia.
Już naciśnij. Poprzednie były świetne.
Co to są za kółka?
My question. One przyspieszają, nikt mi o tym nie powiedział.
No to już wiesz.
Teraz po fakcie już się wszystko dokonało.
Bye, bitch.
A ja myślałem, że jestem jakoś z przodu, a jestem szósta.
Jesteś...
Kula.
O nie.
Śniegula.
Kula daje pula.
Ja chyba właśnie wręcz przeciwnie. Nie, to był banan!
Oto chyba mój.
No. Idź.
Co powiedziałaś?
<laughs> Idźcie sobie!
Jasne.
No kurwa!
Chciałabym chociaż raz wygrać. Mi się tak całe wiecie.
No przecież mam szansę.
No nie wiem.
Cały wyścig.
No, to jest już drugie niby okrążenie.
Kurde, bele.
To chyba byłam ja.
No to dzięki, wiesz, taka jesteś właśnie. Nie dość, że znasz moje cierpienie po karze, to jeszcze mi tak robisz.
O, tak to nie trafił.
Gdzie ty jesteś, Maksym? Jak daleko ode mnie? Ja cię w ogóle nie widzę na horyzoncie.
Jestem przed tobą.
Ale jakoś strasznie daleko.
Strasznie dawno.
Nie.
Dawno, dawno daleko.
Nie wiem.
No kurde, byłam tyle, tyle byłam.
No wiem ci, że...
Ej, jestem piąty! To nie jest najgorzej! Aha.
Radek, jestem z ciebie bardzo dumna.
No, ja robię progresik. Minimalny, małe kroczki, ale robię.
No, Krzysiu też zrobił progres.
No już nie jest
Go!
12 na 11?
12.
Ale progres!
Krzysiu, masz aż 8 punktów i jesteś
Nominowany do kary.
Nie gram w to już nigdy więcej, wychodzę
nominowany do kary.
A nie wygrałem.
stąd.
Max nie wygrał.
No oczywiście, że nie.
Teoretycznie powinnaś ty robić karę.
Czemu mi nie klaszczesz?
Klaszcz.
No. W końcu mi się udało. Wiecie, to jest moja konsola i ja tak bardzo nie mogę z nim nigdy wygrać w tę grę.
No i co? I teraz wiadomo, co będzie.
To co, Radek, przygotujesz?
Jako osoba, która doświadczyła kary najwięcej razy, a właściwie za każdym razem, pozwolę sobie mieć ten zaszczyt i przygotować karę. Widzimy się za sekundę.
Proszę nagrywać całą
No.
Recepturę.
recepturę.
Jezu, jak super jest się w końcu zemścić. O mój Boże. Rzeczy, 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 rzeczy. Rozpoczynamy przygotowanie receptury. Uuu, jakie ładne naczynie. Tutaj składników. Mam to, mam to, mam to. Wy nawet nie wiecie, jaką radość mi sprawia to. Ojej, że to w końcu ja. Mamy tutaj takie rzeczy, różne takie bajery i to też mamy tutaj. Już tutaj mieszam. W ogóle to wygląda jak przepyszny drink i myślę, że tak też smakuje, ale już nie mnie to oceniać. Dodałem jeszcze takiego specyfiku. Okej, kochani, drink is ready. Idziemy go zanieść kandydatowi numer 1.
Mówimy trzy po coś. Wy wiecie, myślę.
Jezus, co to jest?
Zamknij oczy i zatkaj nos.
Pyszny drink.
Widziałem.
Zaraz byś
No,
Oddaję ci na kamerowanie.
miał drugiego.
mamy się udusić.
Tak.
Aha!
<laughs> I to jest właśnie nagroda dla gracza i musisz teraz to wypić. No zamknąć oczy, zatkać nos i wypić.
A potem i ocenić smak od 1 do 10.
Muszę to wypić całe?
Pół chociaż, duży łyk ma być.
O kurwa!
Ale mi się wydaje, że to nie jest wcale aż takie złe.
<laughs> No nie wiem, popatrząc na minę Krzysia.
Możecie
Musiałbyś to spróbować, Radek, żeby ocenić w stosunku do reszty.
Nie zamierzam.
Co to za jakiś sok z kapusty? Co to jest?
Z ogórków kiszonych. Z różnymi sosami.
Nie bierzcie to, idę się wysrać.
Magii też tam widziałam.
<laughs>
O jest! Teraz pali mnie w środku.
Well.
Odcinek był pełen zaskakujących zwrotów akcji.
I nie przegrałem.
Pierwszy raz.
Tak.
Wszyscy piszą mi w komentarzach teraz gratulacja.
Gratulacja. Jedna.
Tak. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Dajcie łapkę w górę.
I subskrypcje, dzwoneczek i komentarze i obserwujcie nas na wszystkich naszych social mediach. Maksym Ciechomski, Anna Jaroszewska, Porcelanowa, Radek Czekański, Krzysztof Kaletka, WKLB i Śmietanka Towarzyska.
Wow!
Pa!
A to było szybkie.
To cześć!
Pa!
Następny vlog ze szpitala, pa!
<laughs>